Witajcie na kanale Paranormalia. Przy temacie, który chciałabym poruszyć w tym filmie, nasuwa mi się znowu powiedzenie: cudze chwalicie, swojego nie znacie. Fascynujemy się laleczkami voodoo i tym, jak działają, a nie zdajemy sobie sprawy, że w naszej słowiańskiej kulturze występowało coś bardzo podobnego, co niestety w Polsce zostało troszkę zapomniane. Mam na myśli motanki, żadanice, otulaczki, lichomanki, czyli słowiańskie amulety, które mają formę lalek i które w związku z tym, że są związane z naszą słowiańską ziemią, mają dla nas, Słowian, jeszcze większą moc.
Sing me a song of a lass that is gone. Say, could that lass be I?
Motanki to laleczki, które pełnią funkcje obrzędowe oraz talizmanu bądź amuletu. Pamiętajcie, że amulet działa na zasadzie odpychania, na przykład złych energii, a talizman ma do nas coś przyciągać, na przykład szczęście. Wszystko zależy od tego, czego aktualnie potrzebujemy i do tego dobieramy rodzaj laleczki. Motanka może mieć też podwójne właściwości, przyciągać dostatek i szczęście oraz ochraniać przed złem. Słowiańskie laleczki mogą też spełniać życzenia. Jak widzicie, daleko im do zwykłych lalek. Ich tworzenie również musi być zgodne z magicznymi zasadami, aby motanki spełniały swoje funkcje. Ta słowiańska tradycja tworzenia laleczek przetrwała na Białorusi oraz Ukrainie. U nas można spotkać się z tradycją tworzenia marzanny, ale ją na pewno wszyscy znacie. Dawniej tworzeniem motanek zajmowały się głównie kobiety. Wtedy, kiedy robiły je z myślą o zabawie, pomagało im potomstwo. Laleczki tworzone przez matkę posiadały ogromną moc i chroniły dzieci podczas zabaw. Tak jak już wcześniej wspominałam, motanki i inne ich rodzaje to laleczki, które spełniają życzenia, ochraniają, przyciągają szczęście i pomyślność oraz opiekują się domostwem. Żeby zyskać ich przychylność, możemy podarować im coś osobistego, na przykład kawałek ubrania podczas ich tworzenia, o czym zaraz Wam opowiem, co zwiększa prawdopodobieństwo spełnienia naszych najskrytszych pragnień. Słowianie tworzyli motanki na najróżniejsze okazje.
Często też były one wręczane jako prezent, co zwiększało ich moc. Jednym z przedmiotów halloweenowego Enchanted Boxa była właśnie ręcznie wykonana motanka. Myślę, że każdemu, kto zakupił swojego boksa, będzie bardzo dobrze służyć. W zależności od okazji i zastosowania Słowianie tworzyli laleczki, które miały różne magiczne zadania. Taką laleczką była na przykład lalka weselna, która posiadała dwie głowy i symbolizowała przejście ze stanu panieńskiego w stan małżeński. Żadanica jest lalką spełniającą życzenia i najskrytsze pragnienia. Jej tworzeniu towarzyszyły zasady, których należało przestrzegać, aby laleczka spełniała swoje funkcje. Lichomanki były kompletem dwunastu laleczek, które wieszano koło kominka i które miały za zadanie wchłaniać wszystkie choroby i nieszczęścia, które mogą spotkać domowników. Wraz z nadejściem wiosny lichomanki palono, aby pozbyć się złej energii, którą wchłonęły. Otulaczki to laleczki, które wiesza się nad dziecięcą kołyską, a których zadaniem jest ochrona najmłodszych przed złymi duchami. Podróżniczka to laleczka, która sprawowała opiekę nad podróżnikami, jak łatwo się domyślić. Często miała w sobie albo kawałeczek rodzinnej ziemi, albo zioła, które miały zwiększać jej moc i przypominać właścicielowi o domu. Ziarnuszka była wypełniona fasolą lub przeróżnymi ziarnami i sprawowała opiekę nad gospodarstwem domowym. Stawiana była w centralnym miejscu domu. Każda laleczka, niezależnie od jej przeznaczenia, posiadała serce, które nazywano również duszą. To serce wkłada się przed ostatecznym ubraniem laleczki. Tym sercem są różnorakie rośliny, których właściwości powinny rezonować z przeznaczeniem motanki. To może być na przykład szałwia, mięta, lawenda, bylica, a nawet słoma. Motanki tworzy się i dawniej tworzono tylko i wyłącznie za pomocą rąk. Do jej tworzenia nie można używać igieł, nożyków, nożyczek, generalnie żadnych ostrych przedmiotów, ponieważ według słowiańskiej tradycji, używając ostrych narzędzi, można nawet niechcący skaleczyć swój lub czyjś los. Dlatego też często możemy zauważyć laleczki, których ubranka mają niewykończone brzegi lub są nieposzywane. Cały sekret tworzenia laleczek tkwi w połączeniu niezwykłej mocy z pracą naszych dłoni. Podczas tak zwanego motania laleczek kierujemy się intuicją. Myślimy o swoich intencjach, o tym, w jakim celu motanka ma nam lub komuś innemu służyć i zawsze każda stworzona laleczka zatrzymuje w sobie cząstkę naszej duszy. Tworzenie magicznych słowiańskich laleczek jest bardzo proste. Trzeba tylko przestrzegać paru zasad. Wiecie już, że do tworzenia laleczek nie możemy używać żadnych ostrych narzędzi. Laleczki tworzymy z resztek tkanin i innych rzeczy, które mamy w domu.
Jeżeli chcemy zwiększyć moc laleczki, używamy do jej wyrobu naturalnych materiałów. Do wypełnienia motanki używamy ryżu, kaszy, siana lub grochu. Elementy motanki związujemy materiałem, sznurkiem, wstążkami lub nitką. Oczywiście nie możemy zapominać o ziołach, które wkładamy do środka laleczki, aby zwiększyć jej potencjał magiczny i wypełnić ją duszą. Jeżeli laleczka ma pomagać nam lub osobom związanym z nami więzami krwi, do jej stworzenia możemy użyć fragmentów naszego ubrania lub pęku włosów. W zależności od celu, w jakim tworzymy laleczkę, możemy dodać do niej na przykład kawałek prześcieradła, obrusu czy innego materiału, który odzwierciedla naszą intencję. Pewnie zastanawia Was cecha, która charakteryzuje wszystkie słowiańskie laleczki. Brak oczu, ust czy rysów twarzy. Jest to zabieg celowy i bardzo ważna zasada tworzenia. Motanki nie mogą mieć żadnych rysów twarzy, aby przypadkiem nie służyły komuś, do kogo mogą być podobne lub żeby nie zyskały własnej tożsamości, co mogłoby wiązać się z tym, że służyłyby sobie same, a nie nam. Kolejną ważną zasadą tworzenia laleczek, szczególnie żadanic, lalek, które mają spełniać nasze życzenia i pełnić rolę talizmanu, jest nieprzerywanie procesu tworzenia. Czyli jak zaczniemy robić własną żadanicę, to musimy ją skończyć. Inaczej nasze życzenia się nie spełnią. Podczas wykonywania motanki musimy myśleć pozytywnie o tym, do czego ona ma nam służyć. Jeżeli tworzymy żadanicę, musimy skupić myśli na jednym, bardzo sprecyzowanym życzeniu. W przeciwieństwie do laleczek voodoo, motankami nie da się mm, przywołać pecha lub klątwy na wybraną osobę. Motanki służą tylko do dobrych celów. Ostatnia zasada obejmuje laleczki, które mają przynosić nam szczęście lub spełniać nasze marzenia. Gdy cel, w którym stworzyliśmy naszą laleczkę, zostanie zrealizowany, bardzo ważne jest, aby ją spalić lub zakopać w ziemi. Nasze motanki są już gotowe, więc co dalej? Jeżeli laleczka ma służyć nam, spełniać nasze życzenia, chronić nasze domostwo, pełnić rolę amuletu czy talizmanu, to po skończeniu jej tworzenia musimy, jak już wcześniej wspominałam, podarować jej jakiś mały prezent. To może być guziczek, koraliki, wstążka, kokarda, jakaś mała ozdóbka. Przy obdarowywaniu motanki mówimy głośno nasze życzenie lub cel, w jakim ją stworzyliśmy.
Wyjątkiem jest sytuacja, w której tworzymy motanki dla kogoś. Wtedy nie dajemy jej żadnego prezentu, jedynie jasno informujemy osobę obdarowywaną, żeby wypowiedziała życzenie i w odpowiedniej intencji dała motance jakiś drobiazg. A co zrobić, kiedy dostajemy motankę lub kupujemy już gotową? Przed rozpoczęciem używania swojej laleczki musimy nadać jej imię, wypowiedzieć życzenie lub cel, w jaki ma nam służyć i oczywiście sprezentować jej jakiś drobiazg. I widzicie, takie skarby kryje nasza słowiańska tradycja. Zorientowałam się trochę w temacie i dowiedziałam się, że są organizowane różne warsztaty tworzenia motanek. Także super sprawa, cieszę się, że motanki wracają do łask. Laleczki, które widzieliście w filmie, były jednym z produktów halloweenowego Enchanted Boxa. Tam również dołączona była instrukcja, jak w ogóle używać motanek. Obecnie do piętnastego listopada można zakupić boksa poświęconego magii nordyckiej, wiecie, wikingowie i te sprawy, więc jeżeli kręcą Was takie klimaty, to link znajdziecie w opisie. Natomiast motanki, które są tworzone ręcznie, możecie kupić w internetowym sklepie magicznym Ezobazar. Wszystkie linki zostawiam Wam w opisie. Napiszcie w komentarzu, jakie jeszcze magiczno-słowiańskie tematy chcielibyście, abym poruszyła. Jeżeli film Wam się podobał, zostawcie kciuka w górę i jeżeli jeszcze tego nie robicie, zasubskrybujcie mój kanał. Sława!